Cześć, hej, przyszłam, by umilić Wam dzień. Ja jestem Atena sso i witam Was w kolejnym odcinku. I w tym filmiku porozmawiamy sobie o problemach S S O. Wróciłam do tej serii i będzie to piąta część, w której poruszymy tematy takie jak to, co ostatnio Star Stable dodaje do gry, ostatnie kontrowersje związane ze Star Stable, więc zapraszam do oglądania.
I've been asking the treetops what makes me wanna call out your name. Now I know where you are, and I feel I can't be that far. Now I know, 'cause they told me the raindrops are bringing you back here to me. Now I know.
I pierwszym tematem, jaki chcę poruszyć, są liczne dramy, które ostatnio wynikły wokół Star Stable. I te tematy potraktuję trochę na szybko, ponieważ już dużo osób się o tym wypowiadało. W każdym razie było to Better S S O, mm, który akurat nie jest problemem samego Star Stable, jednak problemem, który wynikł w społeczności Star Stable i były naprawdę o tym liczne kontrowersje. Ja Wam powiem, że nie korzystałam z tego, nigdy się tak tym nie zainteresowałam i tak naprawdę gdyby nie internet, to nawet nie wiedziałabym o istnieniu takiego projektu. Powiem Wam tylko tyle, że ja nie jestem pewna, jak to faktycznie działało, ale skoro faktycznie były tam jakieś wirusy, które były no, dosyć ciężkie, takie, które naprawdę mogły zaszkodzić waszemu komputerowi, a poza tym skoro to jest kradziona gra, w sensie skopiowane pliki gry, co nie jest do końca legalne, to ja tego nie popieram. Nie pobierajcie przypadkowych rzeczy nigdy, jak wam coś obiecują, że będzie wam super działać do Star Stable, że będziecie mieć stary Star Stable, a tak naprawdę może się okazać, że no faktycznie coś tam dostaniecie, ale <laughs> potem będziecie mieć większe problemy niż to, że nie możecie sobie zagrać w starą wersję gry. W ogóle uważam, że Star Stable powinno udostępnić stare wersje gry. Znaczy oni już tych plików pewnie nie mają, bo się tego pozbyli, ale fajnie by tak było, gdybyśmy mogli przejść właśnie na starsze wersje, a w Star Stable niestety tego nie mamy. No ale mimo tego uważam, że jakieś dodatkowe programy, które jeszcze na dodatek ściągają wirusy, nie powinny być u-, używane w takim celu. Nawet jeżeli ktoś bardzo tęskni za tym starym Star Stable, ja sama tęsknię, ale nie warto. Inną rzeczą, która już dosyć dawno była w Star Stable, ale uważam, że teraz się bardziej o tym mówi, przynajmniej w tym roku, To to, że Star Stable powoli bankrutuje. To nie jest tak, że to się dzieje jakoś szybko, bo to się dzieje na przestrzeni lat, ale jednak widać ten spadek zarobku. Widać, że z tego co wiem, firma zarabia coraz mniej. No i dlaczego tak się dzieje? No dlatego, że po prostu myślę, że kończy się taki okres podekscytowania grą. To nie jest coś nowego, to nie jest coś specjalnego dla większości. Wiadomo, starsi gracze odchodzą, a nowi tak naprawdę już dostają inną grę i to działa trochę inaczej. A poza tym im tak bardzo zależy na tych nowych graczach, a tak naprawdę nowi gracze to niestety też w większości młodsze osoby. Dla nich niestety, dlatego że młodsze osoby nie mają już tak dostępu do pieniędzy. Młodsze osoby nie zastanawiają się tak bardzo jeszcze nad tym, co kupują czy pobierają. A sami rodzice muszą się zgodzić na tego Star Ridera czy na te Star Coinsy, a wiadomo, nie każdy się zgodzi. A że głównie teraz młodsze osoby dołączają do gry, które właśnie nie, nie dają takich samodzielnych zakupów, a też w wielu krajach jest teraz inflacja, także to też ma swoje przełożenie na S S O. Podwyższyli ceny, przez to mniej osób zaczęło kupować, bo jest to droższe, mniej się opłaca i tak dalej. Nie rozumiem jednej rzeczy. Okej, przykro, że trochę bankrutują, znaczy to na pewno nie stanie się szybko, że oni będą zamykać serwery, bo jednak dalej oni dostają bardzo dużo pieniędzy, jak mówiłam, na pewno dostają dużo pieniędzy, chociaż faktycznie jest to mniej niż kiedyś, z tego co wiem. W takim razie dlaczego staracie się przyciągnąć tych nowych graczy? Plus jeżeli wiecie, że kierujecie to coraz bardziej do dzieci, dzieci nie mają dostępu tak do pieniędzy, nie zapewnią wam tak dobrych zarobków jak starsi gracze, którzy nawet już są dorośli, to dlaczego nie chcecie utrzymać tych starszych graczy, nastolatków czy osób dorosłych, tylko przyciągacie cały czas nowych graczy? Nowi gracze to też mogą być jakieś starsze osoby, ja nie mówię, że nie, ale jednak w większości to są te młode osoby, bo wszystko zaczyna być takie bardziej kolorowe i wiecie, przyciąga to młodszych odbiorców, coraz młodszych odbiorców. Dla Star Stable to się właśnie mniej opłaca. I dla nas, którzy jesteśmy już starsi trochę, już trochę w tą grę pograliśmy, więc dlaczego nie chcecie tych starych graczy, którzy grali już tą grę wcześniej, mają sentyment i macie tą pewność, że oni będą wydawać na tą grę, jeżeli tylko ta gra ich będzie ciekawić. Nie dostanę od nich takiej odpowiedzi niestety, ale moim zdaniem jest to trochę nielogiczne. Kolejnym tematem są nowości, które ostatnio zostały dodane do Star Stable, bo wbrew pozorom dostaliśmy bardzo dużo nowych rzeczy, jednak te nowe rzeczy opierają się na systemach, które już były. O co mi chodzi? Ranking czempiona był okej. Nie zachęciło mnie to tak z początku, ale potem stwierdziłam, dobra, to jest w miarę fajne i faktycznie robiłam te rangi, mimo że nie jestem fanką mistrzostw, bo kiedyś mistrzostwami się jeździło fajnie, a potem już mnie przestało to obchodzić i wchodziłam tylko na święto jeździeckie, na mistrzostwa. Ale jak był ten ranking czempiona, faktycznie czułam, że mam po co to robić. I jak to nagrywam, to jeszcze przez ostatni tydzień jest Droga Pioniera.
I jak mogę ocenić drogę pioniera, którą skończyłam? Była nawet lepsza od rank Championa, jednak te nagrody też się powtarzały z tymi, które możemy zdobyć w reputacji roślin w Valley. To akurat na minus, no na przykład ten błędny zbieracz czy proszek teleportacyjny, więc to nie było nic takiego bardzo unikatowego. Wprawdzie niewiele osób też o tym wiedziało, bo nie każdy ma odblokowaną tą reputację. No trochę przykro, że nie dali też czegoś tak bardziej nowego, no że dali też tam jakieś nowe właśnie kartki i okej, no ciekawe te nagrody, nie tylko ubrania. To akurat na plus, że te nagrody były dobre, ten system też w miarę, chociaż moim zdaniem dla osoby, która to szybko zrobiła, no to chciałabym trochę więcej, na przykład, nie wiem, trzydzieści poziomów, żebym miała jeszcze co zrobić, ale ogólnie system spoko, chciało mi się grać, tylko że właśnie to wszystko, to jest dobre, że chcą przyciągnąć graczy do gry, bo w pierwszej chwili dobra, chcą przyciągnąć graczy do gry, no super, tylko że co im da to, że oni będą więcej grać, ale to w sumie da im to, że też będą mieć większy zarobek.
Dlatego to jest mądra decyzja ze strony S S O.
Tylko że popatrzcie, te systemy działają na podstawie zbieranek, które mieliśmy już wcześniej. Mieliśmy pierwszą zbierankę właśnie na festiwalu westernowym, a potem na zimowym. Na zimowym była taka średnia właśnie, na westernowym było trochę lepiej. Ale potem zbieranki w głuchych lasach. Okej, no dobra. Mogą być. To już jest taka reputacja stała, tamte były eventowe. Okej. Bardzo polubiłam jednak tą reputację w głuchych lasach mimo wszystko, mimo tej całej magii i, i też tego, że uważam, że zrobiło się tutaj za magicznie mimo wszystko. Ale te systemy nowe są oparte na tym, co już było. Dobra, mamy jakieś tam nowe rzeczy, jakieś kupony, okej, to jest coś trochę nowego. Ale zauważcie, że cały czas opiera się to na jakimś pewnym schemacie. Nawet te nowe rzeczy, które dostaliśmy już w reputacji roślin, one się opierały na proszkach, bo dawały podobny efekt co proszek. Dawaliśmy to naszemu koniu i to dawało jakąś super właściwość. Wprawdzie nie to samo co proszek, ale cały czas to jest ten schemat. I o co mi chodzi? Chcecie przyciągnąć graczy do gry, to ja bym bardzo chciała, żeby oni dodali coś, czego jeszcze nie było. Coś, co ma nowe mechaniki. Ja potrzebuję nowych mechanik w tej grze. Okej, fajnie, dodajecie nowe rzeczy, no super, nowe reputacje. Ale ktoś, kto gra już przez kilka lat i pamięta to wszystko, co było kiedyś, nawet jeżeli usuwają niektóre rzeczy, no to to widzi to, że to wszystko jest tylko od nowa. To jest wszystko tylko od nowa, ubranie tego trochę inne barwy. A ja chcę nowości, które będą faktycznie nowe, nie nowe konie, okej? Bo konie to mają inne maści, inne, inną budowę, może jakieś inne animacje, ale wszystkie działają tak samo. Jeździsz na nich, trenujesz je, a ja potrzebuję czegoś nowego. Dajcie znać, czy wy też.
I myślę, że na dzisiaj wystarczy, nie chcę za bardzo przedłużać tego filmiku. Oczywiście będę jeszcze robić kolejne części z tej serii, bo w sumie też się za nią trochę stęskniłam, więc jak teraz widzicie ten film, to możecie jeszcze głosować na społeczności na film, który będzie kolejny. Oczywiście nie wszystko tam zrealizuję, bo jeszcze się zastanawiam, jakie filmy robić, jakie nie, po prostu chciałam znać waszą opinię. Dam wam informacje również na społeczności. Teraz pewnie jak to wrzucam, to już ona jest, także zalecam przeczytać, jak będą wyglądały filmy w roku szkolnym, jakie mam plany, jeżeli kogoś to interesuje. Więc adios, do widzenia, mam nadzieję, że umiliłam wam dzień i do zobaczenia.
They told me that raindrops are bringing you back here to me. Now I know.